Cześć kochani, z tej strony Zuzia M S P i dzisiaj nagry-, nagrywam kolejny odcinek. Yy, dzisiaj będzie wirus na, po, podobno na, na Moviestarplanet, bo dzisiaj jest dwudziestego kwiecień, dwudziesty dziewiąty kwiecień. Wtedy podobno jest wirus o szesnastej. Na szczęście u mnie jest na razie dziesiąta trzydzieści dwa, a więc uważajcie. O matko, dwie Izunie, prawie takie same jak ja. Przebiorę się tak samo. <laughs> Prawie tak samo. Ym, no i tak. O, pięknie. Napiszę do niej, że ubrała się podobnie do mnie. Zrymowało mi się. Ubrał, ubrałaś się prawie jak ja. Ubrałaś się prawie jak ja. X D. I będzie takie X D. No fajnie. No dobrze. Pozdrawiam Izunię jeden dwa dwa trzy, Natana jeden jeden trzy trzy dwa cztery i M siedem dwa dwa. To są moi przyjaciele, ale w realu. W realu. No i tak. Mam dwunasty level. Boom. Jak, na, na, już napisałam, że nagrywam. I tak, skończyłam nagrywać, a mój nick na ty to M C M S P dwa dwa. Tak jak sama się nazywa. <laughs> Ja mam Zuzię M S P, a chociaż nazywam się Zuzalowe Q. Bo Zuzia M S P jest chyba już zajęta. Zuzi M S P. No jest zajęta chyba. Tak, jest. Jest zajęta. I to przez takie brzydkie osoby, jak mogą. Sprawdzimy na jej ten profil. Jego style. O matko, ona ma do tego drugi level. <laughs> Ale ja jestem Zuzalowe Q, nie zapominajcie o tym. Ja się nazywam Zuzalowe Q, a nie. A nie. <laughs> A nie Zuzia M S P. No i tak. Pójdziemy sobie może y, do kawiarni horror i zobaczymy, czy podobno jest podobno jest ten wirus, no bo ten odcinek chciałam stworzyć dlatego, bo wirus jest dzisiaj podobno o szesnastej.
Jak mówiłam wcześniej. Pójdę sobie do horror kawiarni. Horror, horror, horror. Kawiarnia, horror. Horror, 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 kawiarnia. Trudne jest to trochę słowo. Cały czas mówię to ry. Ry, ry i ry. I ry. Kurczę, no zacięło mi się. No. No. Nie, tylko nie robi. Nie. Nie. No i dlaczego mi to robicie? Jesteś do kawiarni horror. Koniec V I P-a, no współczuję ci. Ariana Grande. Współczuję ci. Ja to w ogóle nigdy nie miałam V I P-a. Nie pobijecie mnie. X D. No dobrze. Jest rock and roll, czy tak jakoś. No dobrze, że, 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 że. Truskawki, latek. Dajesz! Co ty mi się tak zacinasz? O, moja koleżanka jest tutaj. I like you girl and I am. No wreszcie, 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 wreszcie. Księżyc lowe, orzeł, bawełna, diament, fantazja. Nie, nie przyjmę cię. Wybacz, ale jestem brzydka. I masz pewnie mały level. Ja mam dwunasty. Superstar, złotorki. O, moja B F F. Jaka? No jaka B F F? No. No dobra, to na razie pójdę do wiśni. Na razie pójdę do wiśni kawiarni. Potwór! Okej, potwór może być. Potwór może być. Potwór może być, może być, może być. Hurra! La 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 la. I teraz może będzie horror. Ktoś szuka dziewczyny. O, jakiś ładny chłopak, a nie takie brzydkie. A nie tacy brzydcy. Mm. Nie. Tu będzie chyba brzydki chłopak. Już to czuję, już to czuję. Ariana Grande X D D D D D jest w pokoju Ariana Grande X D D D D. Mhm. <gasps> Bui. Nie, nie, niezbyt ładny, niezbyt ładny. Czemu mamy ją? No, nie rozumiem. Zgłaszam i blokuję. Pa. Mi, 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 mi. Aha, tak.
No tak! Smok kawiarni. No nie. Nie, ja nie chciałam mieć ze Katalonii. Gdyby zmienił skórę, byłabym z nim, ale... By... Byłabym z tobą, gdybyś miał y, jasną skórę. Dobra, na razie ktoś mi dał grafa. Pozdrawiam Oliwkę. Dzięki ci, jesteś kochana, pozdrawiam cię. Nawet ci to napiszę. Ja ci też dam grafa. Jesteś kochana, dzięki. Pozdrawiam cię, jeśli ci to napiszę. Pozdrawiam. No nie. Pozdrawiam cię. Wspaniale, pięknie. No dobrze, a na razie... Gdzie ten boy? Boy? Jest. To ty. O nie, to masz szósty level, naprawdę. Brzydki jesteś. O, matko. Nigdy nie oddam mojej dziewczyny. O, matko, czyli nie masz dziewczyny jednak. O, ten też jest nawet ładny, ale nie tak ładny jak... No. Daj, daj mi prezent. A ja ci dam nic i Areo już jest dużo. Nie, nie, jednak nie. Haha. No dobra. Aha. Co wykrzykniku. Aha. Zmień. Jeś, jeśli masz kasę, to kup sobie jasną skórę.
Jeśli masz kasę, to kup sobie jasną skórę. <laughs> Dobra wymówka, Zuza, dobra. Na razie pójdę sobie do kawiarni, bo miałam przecież iść. No dobra, może być teatr. Bo będą jakieś lalki X D. <laughs> Ja nie mogę. Co mi się dzieje? Co mi się dzieje? Mam trzydzieści sześć. Nie no, trochę więcej ode mnie. <laughs> Bo ja mam tylko dwadzieścia. Złoty raczej S T. S C. H, H, H. Idę sobie z tobą do plaży. Tej. O, gwiazdy! Gwiazdy plaży. Plo, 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 plaża. Będę sobie spla- spać na piasku. A nareszcie. Oto moje niby intro. Fajne, no nie? Co to jest ten ananas? Ten ananas. Patrzcie. Patrzcie, co to ma być. Tu, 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 tu. Anananas, anananas, anananas. Czekajcie. <laughs> Co to jest? No dobrze. To tak, pójdziemy sobie na zakupki. Albo nie, bo mam dwadzieścia starkani. Ananasie, ananasie, proszę wróć tu. Dobra, nie wróci. Przepraszam was za to, ten, tego ananasa. Uwielbiam ananasy. Jeśli wy też je lubicie, piszcie w komentarzach. Kto najlepiej się wyrazi, będę dawać lowka temu komentarzowi. A więc warto! Nie no, może nie aż tak, ale jednak. O Matko Boska, jestem na róż... To, to, to jest mój pokój, tak, to jest mój pokój, nowy, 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 nowy pokój. Ja kończę ten odcinek, bo nie za bardzo mam co robić. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to proszę o zostawienie łapki w górę oraz komentarza i subskrypcji. Do zobaczenia, ja się z wami żegnam. Pa!